Kleszcze, te małe, nielubiane przez większość z nas pajęczaki, czy nam się to podoba, czy nie, zmieniają sposób, w jaki uprawiamy wędrówkę, hiking, trekking, wpływają także na to, jak postrzegamy kwestie bezpieczeństwa związane właśnie z uprawianiem tego typu aktywności. Choroby przenoszone przez kleszcze niestety nie są tylko drobnymi niedogodnościami, więc sprawa jest poważna. Dzięki czy na skutek ocieplającego się klimatu infekcje w postaci boreliozy z Lyme mocno dają się we znaki turystom zarówno w Ameryce Północnej, w szczególności w USA, jak i zresztą i w Europie. Według najnowszych danych z amerykańskiego Center of Disease w samej Ameryce Północnej rocznie odnotowuje się blisko 480 tysięcy przypadków boreliozy. Tutaj one są wywoływane głównie przez tak zwane kleszcze czarnonogie. To ogromny wzrost na przykład w stosunku do 1999 roku, gdzie tych przypadków było nieco ponad 16 tysięcy. W Polsce też widać tą ponurą tendencję. Według danych ze strony rządowej, czyli z gov.pl, zresztą źródło to potem podlinkuję pod filmem, w 2013 roku liczba zachorowań na boreliozę wynosiła 12 760 przypadków, co oznaczało średnią zapadalność na poziomie około 33%. Raptem po dekadzie, po 10 latach, bo w 2023 roku ta wielkość odpowiednio wynosiła 25 244 przypadki zachorowań i to dawało zapadalność już na poziomie prawie 67%, więc naprawdę wysoko. Ponieważ osoby uprawiające właśnie wędrówki po bezdrożach, outdoor, turyści wędrujący z plecakiem są szczególnie narażeni na potencjalny kontakt z kleszczami czarnonogimi, zwanymi też jako kleszcze jelenia, kontakt na szlaku, jak i poza nim, to wydaje się, że niewątpliwie warto zdobyć nieco informacji na ten temat. Dziś rozprawimy się z 9 najczęstszymi mitami dotyczącymi kleszczy. Poruszę też kwestię oddziaływania ultradźwięków na kleszcze, czy naprawdę działa to rozwiązanie odstraszająco. Wierz mi, że wiele informacji możecie w tym materiale nieco zaskoczyć, więc koniecznie obejrzyj ten film do końca. Serdecznie zapraszam. Zanim zacznę omawiać same mity, to jeszcze mała ciekawostka odnośnie nazwy choroby oraz krótka informacja w ogóle, czym jest ta choroba. Borelioza z Lyme. Nazwa pochodzi od miasteczka Lyme w stanie Connecticut w USA. W latach 70. XX wieku w okolicy właśnie miejscowości Lyme odnotowano nietypowe skupiska przypadków zapalenia stawów, głównie u dzieci, co skłoniło ówczesnych badaczy do nazwania tej choroby zapaleniem stawów u dzieci z Lyme.
Późniejsze badania, analizy doprowadziły do kolejnych odkryć. Między innymi taki, że samo zapalenie stawów nie jest samo w sobie chorobą, tylko jest jednym z objawów szerszego jakby kompleksu chorobowego. Natomiast za samą chorobę odpowiadają bakterie z rodzaju Borrelia, a nazwa borelioza z Lyme utrwaliła się dla określenia tej choroby. Borelioza z Lyme, albo krócej borelioza po prostu, jest wieloukładową czy wielonarządową chorobą zakaźną wywołaną przez bakterię o nazwie Borrelia burgdorferi. Jest to choroba najczęściej występująca, choroba przenoszona przez kleszcze, występująca w Ameryce Północnej, Europie i Azji. A teraz pora już na mit pierwszy. Kleszcze pojawiają się tylko latem. Niestety to nieprawda. Znów niestety sezon kleszczowy jest znacznie dłuższy, niż nam się wydaje. Zmiany klimatyczne, pewne widoczne gołym okiem rozregulowanie wyraźnych pór roku, anomalia pogodowe czy temperaturowe sprawiają, że kleszcze spotykamy w zasadzie już od wczesnej wiosny do wczesnej zimy. W zależności od szerokości geograficznej oczywiście to może wyglądać różnie. Wiosną kleszcze są jeszcze w stadium larwalnym i niezwykle trudno je w zasadzie wypatrzyć, wykryć na tym etapie. Zresztą są bardzo niewielkiej wielkości, w zasadzie wielkości ziaren maku. Latem, kiedy już weszły w stadium, czy wchodzą w stadium dorosłości, oczywiście dużo łatwiej je dostrzec. Bliżej po prostu są wielkości jakiegoś ziarenka sezamu, czy ewentualnie słonecznika. Zresztą łatwo się też o nich przekonać w momencie, kiedy ugryzą nas lub ugryzą naszego czworonożnego pupila. Kleszcze pozostają aktywne właściwie w poszukiwaniu ostatniego posiłku aż do miesięcy zimowych, o ile oczywiście temperatura jest wyższa od temperatury zerowej, a więc nie tylko latem. Mit drugi, nawiązujący nieco do pierwszego, co z kleszczami zimą? Czy kleszcze giną zimą? Wiele osób tak twierdzi, ale niestety to znów nic bardziej mylnego. Wbrew właśnie powszechnemu przekonaniu, kleszcze wcale nie giną zimą, a nawet naprawdę długie i ciężkie zimy nie obniżają za bardzo populacji kleszczy jakby w kolejnym nadchodzącym roku. A w dodatku takie zimy długie, ciężkie, naprawdę srogie są niestety coraz rzadsze. To sprzyja kleszczom. Większość gatunków kleszczy wchodzi, czy potrafi wejść w stan hibernacji, znany jako tak zwana diapauza, która po prostu powstrzymuje je przed jakby tutaj aktywnością, pojawieniem się na zewnątrz, dopóki dni nie staną się dłuższe, a średnia temperatura nie wzrośnie powyżej wartości zera, powyżej zera.
Samice kleszczy, które, że tak powiem, nie nakarmiły się czy nie dojadły skutecznie na koniec poprzedniego roku, na koniec poprzedniego sezonu, staną się także aktywne w okresie zimowym. Niekoniecznie muszą czekać do wiosny czy wczesnej wiosny. Wystarczy nawet, że w zimie złapiemy jakieś cieplejsze dni, to znaczy cieplejsze z temperaturą powyżej zera i one już także mogą w ramach próby przetrwania, uzupełnienia kalorii stać się tymczasowo aktywne. Oznacza to, że nawet w ciepły dzień w styczniu, w lutym nadal możemy być narażeni na ugryzienie kleszcza. Mit trzeci. Kleszcze żyją tylko przez kilka tygodni. Zapewne za tym mitem stoi jakby wiedza o niektórych innych owadach, że potrafią przeżyć tylko w sezonie naprawdę kilka dni czy kilka tygodni. No to z kleszczami niestety tak nie jest. Jeśli miałeś nadzieję, że kleszcz, który właśnie, że tak powiem, niezauważony spadł czy zlazł z twojego psiaka po spacerze, gdzieś połazi chwilę po mieszkaniu i umrze po kilku dniach, no to niestety muszę cię rozczarować. W przeciwieństwie właśnie do wielu pospolitych owadów, kleszcze, które są pajęczakami, nie są takie sezonowe znowu i mogą nawet żyć do 3 lat, w zależności oczywiście od tego, jak często i jak skutecznie znajdują żywicieli. Kleszcze nie wytrzymują tylko zbyt długo w suchym środowisku i gorącym jednocześnie. Natomiast większość innych środowisk jest jednak dla nich mniej lub bardziej sprzyjająca. Kolejny mit, czwarty, dotyczy kwestii jakby rozpoznania, czy zostaliśmy ugryzieni przez kleszcza i mówi o tym, że ukąszenia kleszczy prawie zawsze powodują wysypkę w kształcie tarczy strzeleckiej. No, jeżeli zostaniesz ugryziony przez kleszcza przenoszącego boreliozę, masz 60, nawet do 80% szans na, że tak powiem, klasyczny rozwój właśnie wysypki, na początku wysypki i ona może być w kształcie tarczy strzeleckiej, czy tak zwanego, jak niektórzy określają to, strzału w dziesiątkę. Ale jednocześnie trzeba pamiętać o tym, że to, że nie masz wysypki, to wcale nie oznacza, że kleszcz cię nie ugryzł, czy że nie masz rozwijającej się boreliozy. Bo wysypka to tylko jeden z potencjalnych objawów tej choroby. Inne typowe objawy to gorączka, dreszcze i bóle, szczególnie bóle stawów, o czym mówiłem wcześniej. Pamiętaj, że testy na boreliozę są, zwłaszcza w początkowym jej stadium, często bardzo nieskuteczne. Więc jest ważne to, kiedy, na jakim etapie je wykonujemy. Jeżeli doświadczymy jakichkolwiek objawów, które jakby wpisują się tutaj w te objawy boreliozy, nawet jeżeli pierwszy test nam wyszedł negatywny, to warto po jakimś czasie niedługim ten test jednak powtórzyć, ponieważ po prostu wytwarzanie się przeciwciał na tą chorobę potrafi w organizmie zająć nawet kilka tygodni. W związku z czym warto te testy powtórzyć. Mit piąty. Boreliozę łatwo leczyć antybiotykami.
To tylko częściowo mit, bo faktycznie prawdą jest, że, i to warto podkreślić, w przypadku czy pod warunkiem wczesnego wykrycia czy zdiagnozowania boreliozy, wiele osób jest bardzo skutecznie leczone na boreliozę antybiotykami i w ciągu naprawdę pierwszych kilku tygodni infekcji chory przeważnie w pełni wraca do zdrowia. Jednak z tą wykrywalnością bywa różnie, więc w przypadku niewykrytej od razu zawczasu choroby, czyli wykrytej na wczesnym etapie, borelioza, jej przewlekłe objawy chorobowe mogą się utrzymywać naprawdę bardzo, bardzo długie, nawet mimo leczenia antybiotykami. Jest coś takiego nawet jak nazywane przez lekarzy zespół boreliozy po leczeniu, czyli już te objawy boreliozy utrzymują się nadal, mimo że teoretycznie wyczerpaliśmy, że tak powiem, limit kuracji antybiotykowej. Ważne jest, aby pamiętać, że borelioza jest chorobą długoterminową i skutki także mogą być długo odczuwalne i mogą mieć różne objawy, dlatego nie można tej choroby naprawdę bagatelizować. Mit szósty mówiący o tym, że jeśli zachorujesz na boreliozę, zyskujesz trwałą, stałą odporność. No niestety tak nie jest. Niestety możesz zarazić się boreliozą w zasadzie dowolną liczbę razy, niezależnie od tego, czy byłeś wcześniej leczony, czy te poprzednie infekcje były skutecznie wyleczone, czy nie. Mit siódmy, że preparaty na kleszcze wykorzystywane do ochrony naszego psa pomogą i nam. Niestety tak nie jest, bo chociaż istnieje wiele naprawdę skutecznych produktów czy środków stosowanych do ochrony psiaka przed kleszczami i pchłami, to niekoniecznie one nam pomogą. W każdym razie to, że nasz pies ma jakąś obrożę, czy dostał zastrzyk, czy tabletki z jakimś preparatem przeciwko pchłom i kleszczom, to nie znaczy, że kleszcze będą tutaj powstrzymane, nie wiem, przed wizytą w naszym domu czy łóżku, jeżeli od czasu do czasu współdzielimy pościel z naszym czworonożnym przyjacielem. Trzeba pamiętać o tym, że preparaty dla zwierząt są preparatami dla zwierząt, dla ludzi, dla ludzi, więc często wręcz nie powinno się stosować zamiennie tych preparatów. Wiele preparatów na przykład przeciwbólowych skutecznych dla człowieka jest niebezpiecznych dla zwierzęcia. Poza tym też trzeba pamiętać o tym, że wiele preparatów dla psa działa w ten sposób, że jest to środek medyczny, który podawany jest w formie zastrzyku lub tabletki i po jakimś czasie rozpuszcza się ta substancja w organizmie, jest dostępny w tkankach psa, pod jego skórą, więc zabija pchłę czy kleszcza dopiero właściwie po ugryzieniu. On nie ma możliwości, że tak powiem, tam zainstalować się ten kleszcz na stałe. Dosyć szybko odpada z psiaka, jednak, tak jak mówię, nie jest to prewencja, nie jest to odstraszanie, jest to Kleszczobójczy środek pod warunkiem, że kleszcz naszego pupila ugryzie. Więc jeżeli kleszcz wskoczył na naszego psa, nie zdążył go ugryźć i potem na tym psie triumfalnie wjedzie do nas do domu, no to może się zdarzyć, że on z psa przeniesie się na ciebie, na nowego, bardziej obiecującego żywiciela. I przedostatni mit ósmy, mówiący o tym, że pranie ubrań w ciepłej czy gorącej wodzie na pewno zabije kleszcze. To częściowo mit i on wynika z założenia, czy jakby wiedzy, że kleszcze nie lubią wysokich temperatur. I to oczywiście jest częściowo prawda, bo one nie lubią temperatur wysokich pod warunkiem, że w otoczeniu, w środowisku jest bardzo sucho. Jeżeli jest wilgoć, to już ta teza nie do końca jest prawdziwa. Sama ciepła czy nawet gorąca woda nie zabije kleszcza. Niezależnie od tego, jak długo ten kleszcz w tej wodzie będzie, czy jak długi, czy częsty będzie cykl prania ubrań w pralce. Te cwaniaki mogą przetrwać zanurzenie w wodzie nawet przez kilka dni. Dopiero naprawdę suszenie w dedykowanej suszarce nawet przez 6 minut w wysokich temperaturach i tak jak mówię, suchym otoczeniu, czyli suszenie, może dopiero w ich przypadku załatwić sprawę. I pora na mit ostatni, dziewiąty, dotyczący tego, czy ultradźwiękowe odstraszacze na kleszcze działają. W odpowiedzi na rosnące zagrożenie chorobami przenoszonymi przez kleszcze, czy świadomość tych chorób, liczba dostępnych na rynku rozwiązań przeciwko kleszczom też rośnie. W ramach czy wśród tych rozwiązań pojawiają się także urządzenia ultradźwiękowe, które może nie tyle zwalczają kleszcze, co mają służyć do ich skutecznego odstraszania. Ale czy one tak naprawdę działają? I w zasadzie skąd to pytanie, skoro producenci zapewniają, że działają? No właśnie, sam sobie to pytanie zadawałem, czy zadałem, bo miałem dwa takie urządzenia. Jedno z nich z całą pewnością nie było skuteczne. Przeprowadzałem nawet kilka testów, no nie działało. Kleszcze w zasadzie sobie nic z tych ultradźwięków nie robiły. Z drugim urządzeniem nie do końca wiem, znaczy też nie było <laughs> skuteczne, ale prawdę mówiąc to w ogóle nie wiem, czy ono prawidłowo działało, czy cokolwiek emitowało, bo dioda, która miała się włączać przy włączaniu, zapalać przy włączaniu czy wyłączaniu, w zasadzie przestała po kilku kliknięciach działać. Z tego, co udało mi się znaleźć na ten temat w internecie, to badań w tym zakresie no nie ma zbyt wielu, ale analiza przynajmniej tych dostępnych badań naukowych ukazuje obraz tych ultradźwiękowych odstraszaczy no raczej nieco inny niż moglibyśmy się spodziewać. Ultradźwiękowe odstraszacze na kleszcze to produkty, które z założenia mają wykorzystywać dźwięk o wysokiej częstotliwości, więc dźwięk niesłyszalny dla ludzi, ale dźwięk na tyle skuteczny, że właśnie zniechęca czy odstrasza kleszcze.
Ultradźwiękowe odstraszacze na kleszcze opierają się na takiej jakby teorii, czyli działanie opiera się na teorii, że kleszcze wyraźnie są wrażliwe na pewne dźwięki, właśnie dźwięki o wysokich częstotliwościach, które potrafią je zniechęcić czy odstraszać. No i niestety naukowe badania dotyczące tej teorii, tego mechanizmu działania, tak jak wspomniałem, są ograniczone i często przynoszą sprzeczne wyniki. Wiele badań przeprowadzonych do tej pory, takich powiedzmy poważniejszych, to pokazuje, że ultradźwiękowe odstraszacze na kleszcze no nie mogą być skuteczne, a przynajmniej nie tak, jak się tego od nich oczekuje. Na przykład badanie przeprowadzone przez Szkołę Medyczną, czy tam Uniwersytet Medyczny Harvarda w 2011 roku wykazało, że ultradźwiękowe odstraszacze nie miały w zasadzie żadnego wpływu na ilość ugryzień na kleszcze u osób, które je stosowały. Inne badania również podkreślają brak skuteczności tego typu urządzeń. Wyniki badań na przykład opublikowanych w 2017 roku przez Journal of Vector Ecology sugerują, że ultradźwiękowe odstraszacze na kleszcze w ogóle nie mają wpływu na ilość ugryzień w poddanej badaniu kontrolowanej grupie versus grupa, która w ogóle nie stosowała tego urządzenia. Ja także jakby natrafiłem, przekupując internet, na ciekawe badania, dosyć obszernie opisane, opublikowane przez PubMed, National Library of Medicine. Badania nieco starsze, bo z 1990 roku, które w podsumowaniu stwierdzają, że opisane tam badania w zasadzie rozszerzają i potwierdzają już wcześniejsze ustalenia w tym zakresie, że właśnie ultradźwięki są nieskuteczne jako środek zwalczania powszechnych szkodników gospodarstw domowych i zwierząt domowych, a więc w tej grupie też dotyczy to i kleszczy. Oczywiście, aby oddać sprawiedliwość, no są też badania, które sugerują potencjalną skuteczność ultradźwiękowych odstraszaczy. Jednak po pierwsze, liczba tego typu badań jest niewielka i bardzo często jest poddawana krytyce ze względu na przyjmowane tam metodyki. Czyli coś, że tak powiem, jakby no badania trochę jakby dostosowane do potrzeb, czyli trochę jak z laboratoriami na przykład odnośnie testowania niektórych typów kosmetyków, czyli badania i próby szyte na miarę. Zresztą, jeżeli ten temat by Cię interesował, takich właśnie metodyk badawczych, to na ten temat nieco więcej mówiłem w filmie Zobacz, jak łatwo uniknąć pułapek statystycznego myślenia. Tam też na ten temat parę ciekawostek podaję, więc zachęcam też do obejrzenia do tego filmu. Link zamieszczę w opisie pod filmem. Poza tym problem z badaniem skuteczności ultradźwiękowych odstraszaczy na kleszcze polega na tym, że po pierwsze kleszcze to jest jednak duża, różnorodna grupa organizmów, różne gatunki, a więc też mogą jakby osobniczo różnie reagować na różne bodźce i reagować w różny sposób.
Ponadto samo badanie efektywności odstraszacza czy tych urządzeń odstraszających też może zależeć w praktyce od bardzo wielu czynników. Na przykład natężenie samego dźwięku, odległość, sposób zamocowania tego urządzenia, ale także kwestia wilgoci czy ogólnie warunków atmosferycznych. Jednak na tyle, na ile udało mi się prześledzić w internecie różne informacje, wydaje się, że jednak obecny stan wiedzy czy badań sugeruje, że te ultradźwiękowe odstraszacze na kleszcze raczej nie są skutecznym rozwiązaniem w zapobieganiu ugryzieniom przez te pasożyty. Za to, i tutaj już nie ma żadnych wątpliwości, na rynku są dostępne różne metody zapobiegania ugryzieniom kleszczy, które sam zresztą od dawna z powodzeniem stosuję, tak jak na przykład różnego typu repelenty na bazie na przykład ditu, czy na przykład pranie ubrań, czy impregnowanie ubrań tak, roztworem permetryny, która jest bezbarwna, bezzapachowa. Tu podkreślam jednak, że trzeba bardzo uważać na koty, ponieważ permetryna w kontakcie z nimi jest dla nich bardzo niebezpieczna, może być wręcz śmiertelna. Czy w ogóle też warto rozważyć szczepionki przeciwko boreliozie, jeżeli spodziewamy się, że możemy mieć z tymi pajęczakami częstszy czy bliższy kontakt. W każdym razie te metody są na pewno sprawdzone i mają solidne podstawy naukowe, są powszechnie też uznawane za skuteczne. I to by było na tyle dzisiaj w tym materiale. Mam nadzieję, że przedstawione informacje były dla Ciebie zarówno przydatne, jak i być może też częściowo zaskakujące. Jeśli tak, wyraź to oczywiście łapką w górę. Zresztą na pewno zgodzi się ze mną, że temat kleszczy to temat poważny, czy temat boreliozy to temat poważny, więc jeśli uważasz ten materiał choć trochę za przydatny, podziel się nim ze znajomymi. Zapraszam też do komentowania, do podzielenia się tutaj własnymi obserwacjami czy doświadczeniami, jeśli chodzi o kontakt z tymi pajęczakami. Mam nadzieję, że to tylko kontakt, który skończył się na strachu, a nie na boreliozie. Dziękuję za wspólne oglądanie materiału filmu. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.